Runda ósma. Walsall. Walsall. Walsall chyba to jest.
Also, also, no.
Walsall.
A jak ten, czekaj, co to jest? Rozumiem, że czego oczekujesz?
Co?
<laughs> Co? Zasady były na początku quizu, zapomniałeś?
Ale musisz... Witamy serdecznie na kanale Piłkarzyki, to kolejny materiał rozrywkowy, a dzisiaj jest nim dawno niewidziane pięć sekund. Będziemy posługiwać się tym oto rekwizytem.
Tak jest.
Cześć, dawno was nie widziałem.
Na widok...
Kolejny piłkarz Kyle Walker.
Peters, czy nie?
Johnny Walker. No.
No to chyba Spurs, nie?
Ja dałem świętych.
dwieście pięć. Sheffield powinieneś dać chyba.
Jezu, ja sobie powiedziałem Kyle Walker Peters i, i zacząłem odpowiadać na niego.
No i napisałeś dlatego...
Ole Gunnar Solskjaer.
Oczywiście Solskjaer.
Tak jest, babyface.
Dodałem jeszcze takie zdjęcie retro właśnie. <laughs> Idealnie pokazujące, o co chodzi w tym pseudonimie.
Piękny, piękny, tak, z tego okresu.
A coraz poważniejsi, po, poważniejszy się... O.
<laughs>
Coraz poważniejszy się nam robi... No, nieważne.
Nie, to musi być. To musi...
Nie, nie. Coraz poważniejszy się nam robi Ole.
Zgoda.
Okej.
<laughs>
Eee, Jezu, właśnie o ten herb mi chodziło.
Łatwe. Ale to jest się, ale nazwa, ale nazwa dziadowska.
Ja wiem.
No.
Tego tej nazwy nie, zap, nie przypomnę sobie.
A lubisz takie napoje pomarańczowe?
Mirandes.
Brawo. A?
Dziękuję za podpowiedź.
Fajnie, fajnie to powiedziałeś.
To nie jest Mirandes, Albacete.
Fajnie, fajnie. To krzywy.
Nie.
Fajnie!
No, to...
Nie wiem, jak skomentować to, co dzieje się po mojej lewej, a po waszej prawej stronie.
Ja po prostu pierwszy miałem jedną koszulkę, ten musi mnie podrabiać, no.
Chłopaki ewidentnie się nie dogadali. I chyba to jest jakiś mm, sposób zakomunikowania, że będziemy mówić o Ronaldinho dzisiaj, tak?
Zasady dzisiejszego quizu są wam bardzo dobrze znane. Mianowicie pokazuję nazwisko, a wy musicie wskazać klub, w którym zakończył karierę dany piłkarz. Czemu się tak uśmiechacie dziwnie?
Krzywy się, krzywy, krzywy się cieszy, bo ty jesteś serem.
Z czym jestem?
Serem.
Czemu?
Przeanalizuj to. Kto się śmieje do sera?
Aha.
Oh yeah! I tym porządnym dowcipem możemy rozpocząć dzisiejszy materiał.
Dobra, e, bo jest, bo jest gęsto, naprawdę jest gęsto. Lecimy z pierwszym pytaniem, a w nim Evra.
Krzywy teraz rozkminia, o co chodzi z tym serem.
<laughs> I patrz, jak mu mina zszedła, nie?
Dobra, Katar City jaja, nie czasem, które?
E, nie, no, sprawdzę. Qingdao Huanghai to jest, są Chiny, nie?
No ale powiedziałem Katar City.
Aha, okej.
E,
Aha, okej.
dobra.
Słyszałem.
To ja bym chciał uderzyć w City i Chinese Super League. Fernando. Co?
Słuchajcie, to jest his... To jest historyczny moment tego quizu.
Co?
Sprawdź, Nikodem, czy Fernando nie przewinął się czasem przez, przez Chinese Super League.
Sprawdza, sprawdza.
Ale to, co się teraz stało, to jest coś, czego ja nie jestem w stanie rozumem ogarnąć.
A ja, co się stało? Bo ja nie wiem, o czym też.
Zaraz się, zaraz się, zaraz ogarniesz.
Nie, nie, nie.
No to Yaya Touré.
No ja tyle, nie?
No przecież sprawdził mi to, tylko ja...
To się przyznam, sprawdzałem i ja powiedziałem, że nie grał w Katarze, tylko grał w, w, w Qingdao.
Qingdao.
Dosłownie pięć sekund przed tobą, nie?
Nie słyszę, nie, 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 ja się zastanawiałem, ja tego nie słyszałem w ogóle.
O...
Cahill jak ma na imię?
Gary.
Przecież...
Albo Team.
Tim, właśnie. Ha! Tim Cahill. <laughs> No i wracamy do was z klubem Retroherby, przygotowanym ponownie przez Adriana Ledziona, przez...
Z klubem nie to herby.
Z klubem Retroherby, z klubem Retroherby.
Z powiedziałem klubem?
<laughs> A,
Tak.
Cięcie.
nieważne. Takie nieoczywiste.
Też w Interze chyba jakoś długo nie grał. Mi się wydaje, że tam był sezon albo dwa. Nie, nie chcę teraz skłamać, ale tak mi się coś kojarzy.
A patrzcie się, jak podczas jednego przejścia stracił dużo włosów.
<laughs> W ogóle jak na jakości, nie? Nagle jakby jedno przejście i od razu...
To jest późniejsze, późniejsze zdjęcie, to już jest z czasów, kiedy Milan grał.
Nie, naprawdę?
<laughs> Serio?
Naprawdę? Nie, żartujesz.
To jest czasów, kiedy, to jest czasów, to jest czasów, kiedy Milan, to jest czasów, kiedy Milan wygrał drugie mistrzostwo
Żartujesz teraz. Nie. Kurde, nie
Nie, nie,
yy, Puchar Mistrzów.
podejrzewałem, że to zdjęcie jest później, naprawdę.
ja też nie, nie wiedziałem.
Kurde, rzeźnia jest e, dla mnie tą planszą.
No nie jest to.
Ta plansza jest rzeźnią.
Tak, ta plansza jest rzeźnią dla mnie. Super, super.
<laughs> Cześć, jest dla mnie tą planszą. <laughs>
Zapisujcie, słuchajcie. Wymień trzy określenia, które najczęściej wykrzykuje się podczas oglądania meczu.
Ole, strzelaj, ja pier...
Ale pierwsze Ole? Kto przy...
Ole!
No okej, no dobra.
A to to cię zastanowiło, tak?
No. To ja nic nie mówię.
Jeżeli masz y, ochotę dać krzywy Southampton, to nie dawaj, bo to nie jest to.
No dobra, to co?
Da, ja, ja nie chcę drugą rundę.
Ja chcę strzelić.
No to strzelaj.
Strzelaj.
No Southampton daje.
<clears throat> Nie.
No, no tak, to jest zachętne.
O Jezus.
Jak się będzie, będzie jakiś Serhou
On się wstrzelił.
Nie.
Guirassy albo inna ważna postać, to się potnę, nie?
To co? Mówimy?
Dawaj, no mów, no.
Kolonia, Stuttgart, e, Guirassy.
Kolonia Stuttgart, no przynajmniej nie H S V, no.
Oddalam się od krzywego, krzywy goń mnie.
Nie wiadomo.
Łatwy?
I runda szósta.
Chyba że ktoś kombinował.
Van Persie. Specjalnie dla Adama tutaj przykład taki dobrałem.
O, Robin.
Ko- kontrowersyjne.
Nie, no Van Persie.
Materiał.
I niech się zgłoszą takie Dawidy, które się nie wpisują w sam środek.
Takie Dawidy!
No bo może jest David, tak jak mówisz.
Tacy Dawidowie!
Może jest Dawid nie... <laughs> Tacy Dawid, taki Dawid.
Co jest grane, nie?
Tacy Dawidowie.
Co?
Takie Dawidy!
Takie Dawidy, zgłaszajcie się. O Jezu.
Ej, e, mo, ale może jest, są tacy <laughs>
Oj, to, dobra. Dawidowie?
Dawidowie?
tacy Dawidzi. E,
O Jezu, koniec, nie? Przepraszamy was, naprawdę, wiemy, przesadzamy ostatnio.
No. Ja cię, czekaj.
zobaczysz, jeżeli dojdzie do kolejnego.
Ale to jest... Dobra, ja będę strzelał, ale...
Tak więc kto pierwszy, ten lepszy. Ja już mam stoper i tabliczkę. I tutaj szybko nazwisko. Bazgroły mogą być. Chodzi tylko o to, żeby było łatwo zidentyfikować, o kogo mi chodziło. Czas, start. Lecimy. dwadzieścia sekund. Aha, nie powiedziałem wam jakie.
Ale nie właśnie.
<laughs>
To, to, to dobra, no. Dobra, bo ja tracę czas, kurwa. Przepraszam za przekleństwo.
Co?
Daj ten Bayern, no. Zobacz, dajesz odkryj reszcie widzów.
Ale nie chcesz, żebym ci tylko kolejny, tak? Strzelasz?
No nie, ja już strzelam.
Połasiłeś się trochę, no. Dobra, to lewy obrońca. Lewy środkowy obrońca.
To nie jest Bayern.
Pomocnik lewy. Prawy. Skrzydłowi. Jest to... I bramkarz. Jest to co?
Lech Poznań.
Lech Poznań. Ale fajnie, bo remis mamy.
Ale, ale ja walczyłem ze sobą, ale jak on odkrył ten Augsburg, to ja myślałem, że się z...
Adam wraca do gry, ale ja wiem, ja wiem, ja wiem, wiem, wiem. Wiem, tak. Ale to idealnie, bo niemiecki, bo go naprowadziło na niemiecki.
ze śmiechu, tak! To już jeszcze powiedział niemiecki, niemiecki na bank, niemiecki klub.
Ja tylko liczyłem, ale to, to samo by było, gdyby zrobił lewego obrońcę
O ja!
A ja coś czułem, że, że to twoje ajajaj to jest jakby twoje rozgranie.
albo skrzydłowego.
Zaraz, mi coś chodzi po głowie, ale... Chodzą mi grunty niemieckie po głowie.
A oprócz tego jeszcze był Anelka, Makelele,
Dobra, ee...
O Jezu, no całe mnóstwo.
Eto'o, Rüdiger.
Dobra, cicho, cicho. Ja lecę na środku w takim razie.
No.
No dawaj. Nie, nie, ja to zaczynam.
Jednego! Aha, teraz krzywy, dobra, okej.
Jeden na środku.
Wayne Hennessy.
Okej.
Bodajże drugie rękawice Burnley. No ciekawe, bo to jest takie nazwisko dość powszechne z uwagi właśnie na markę e, i wydaje mi się, że, że wielu z nas nie zdaje sobie sprawy z tego, jak poprawnie zapisać Hennessy.
Ale masz pewność, że Wayne Hennessy nazywa się tak samo jak marka, do której się odwołujesz? Bo ja nie mam pewności.
Z tego, co sprawdziłem...
Ale robię to teraz.
Nie, zrobiłem to... <laughs>
<laughs>
Nie. E, nie, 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 nie zapisuję się tak samo.
No, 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 no właśnie mówię, że to jest, to jest coś nie, coś nie halo.
<laughs>
Słuchajcie, ca, cała ciekawostka, którą Nikodem opowiedział, powinna teraz zostać zapomniana przez was.
Jest zapomniana, do wycięcia.
E, okay.
Pi!
No i teraz e, Ronaldo niech będzie Al Hilal.
Ha! Źle, bo on gra w Al Nassr.
Kurde!
Tak.
Wiedziałem, że mi się pomyli.
A mówił wczoraj na C T, żeby mi się nie pomyliły kluby, muszę przeczytać po kolei.
No. Tak, bo czytałem, no. Wiedziałem, że mi się teraz pomyli.
Trzy rodzaje pytań. Najpierw pytania zamknięte.
Okej.
W każdym możecie zdobyć po jednym punkcie. Mamy takich pytań trzy.
Dobra.
Potem pytania otwarte. Wytłumaczę, jak już będziemy czytać, a potem na samym końcu klub piłkarzo quiz.
Dobra, to teraz poczekaj. Zanim przeczytam pierwsze pytanie, ja już udzielę
Poczekaj.
Poczekaj te.
odpowiedzi i nie będę zmieniał.
Lapsi.
Okej, krzywy nie będzie zmieniał, krzywy udzielił odpowiedzi, dobra.
Tak, wydaje mi się, że to jest albo ta liczba, którą mam tu, w formie B zapisaną, albo ciut mniejsza, ale...
Krzywy zapisał to samo.
Też B?
I zapisał dobrze, bo jest to punkt.
<laughs> Tak, szesnaste. szesnaste miejsce.
<laughs> Więc krzywy dostaje, krzywy dostaje jeden dodatkowy za to.
<laughs> Dobre, dobre, dobre.
Ja spróbuję jeszcze Sampdorię z Eredivisie.
Już myślałem, że z Chelsea znowu. No Sampa z Eredivisie też jest stosunkowo do odgadnięcia. Tam są ikony. Dobra.
Yy, ten, Eto.
Nie ma tam Eto. Akurat.
On, no...
Gdzie strzeliłeś?
Sampdoria z Eredivisie.
Tak?
Tak.
Gdzie
It was at this moment that he knew. He fucked up.
strzelałeś?
Sampdoria?
Nie! Cicho! Nie rób tego!
No, czyli Samuel Eto'o z Chelsea Sampdoria.
Nie rób tego! Nie rób tego! Nie!
Tak. Chelsea Sampdoria.
Rozpoznajemy piłkarzy.
Po zdjęciach z dzieciństwa. Czyli dobrze myślałem. Oj, oczywiście, że nie mam rację ostatecznie, ale myślę, że tak.
No dobra, dajmy tak. Ramos.
Bale.
Ramos.
Bale?
Jak? Nie no. Dawaj, dawaj wyżej.
Bale? Dobra, bo ty myślałeś, że to jest Christian Bale.
Przybliżam.
No proszę.
No, mam pewne podejrzenia, ale Wcześniej też je miałem, no.
<laughs>
Dobra, nie, no to to musi być ta osoba.
Wzrok.
Jak to nie jest ta osoba, to ja wychodzę z tego quizu.
Mm.
Pozytywna, pozytywna.
Tak, tak, ale jeżeli to nie jest ta osoba, to ja mówię wam, wychodzę i Adam kończy quiz sam.
Nie daję podpowiedzi, bo krzywy dał już. Czy chcesz podpowiedź?
Nie, ja nie potrzebuję.
Krzywy?
Dobra, powiedz mi tylko, czy to jest dobrze, Anthony Martial.
Nie! Jak Martial? On ma w ogóle inaczej oczy, do góry ma. Pokaż.
Nie.
Marcelo! <laughs>
Marcelo. Ej, faktycznie, mina... Nie, dobra, jest.
Nie ma, no...
Mina jest, jest charakterystyczna. To co, krzywy, wychodzisz, a ja kończę sam ten quiz dzisiaj?
Tak.
Ej, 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 ej.
Hej.
Ty nie wiesz, nie? <laughs> Powiem tak, nie ma, nie ma takiej fryzury już.
Dobra, okej, nie, dobra, chyba wiem.
Nie ma tak bujnych włosów.
Ej, ja nie chciałem podpowiedzi. Czemu mi dajesz podpowiedź?
W sensie inaczej, jeżeli...
Ale to nie jest taka, wiesz, no... Ale taka quasi podpowiedź.
Wydaje mi się, chcesz odpowiedzieć, tak? Wydaje mi się, że w Interze miał.
To jest Karim Benzema!
To jest Karim Benzema, przecież to jest!
To jest Benzema przecież!
Co, co z tobą?
Jakie Coutinho!
<laughs> Skąd to? W ogóle... Przecież...
Nieważne.
Skąd podobieństwo? Co?
No, jest trochę Coutinho w nim.
Dobra.
Eee, szósta runda.
E, dobra.
Dobra, nie, jeżeli teraz będę miał źle, to się wścieknę.
O Boże. Dużą część swojego życia związał z Borussiami.
Mhm.
Dajmy tego pana Marco...
Dobra, to ja nie pokazuję.
Ro- Mark... Mark...
Nie.
Marko Rakitic!
Jest to, jest to Royce.
Rakitic! O ja, przecież to jest Royce!
No ja, ale podobne.
A czemu nie chcesz podpowiedzi? Adam, widzisz, nie był
Marco Reus!
Bo ja byłem pewien, że jest Rakitic, no.
pewny, jakbym... Dobra, kolejny przykład.
Ale w realu trochę natrzaskał faktycznie.
Teraz pan, który strzelił dziewięć goli w swoim życiu, czyli Nine Golan.
Nice, dobre.
Dobre.
To naprawdę było dobre.
No nieźle.
To było dobre.
Radzia.
Jak słyszę radio, to od razu mam przed oczami Bollywood. Chciałbym takie te ręce wyrastające ci z, wiesz, z pleców zrobić takie...
Aha.
Coś takiego.
No wiem, wiem.
No to musisz ruszać swoimi do góry.
Przepraszamy was.
Ojeju.
Przepraszamy. Yy...
Przepraszamy.
Ja myślę, że...
Tunezja. Tunezja to powiem ci, że grubo powiedziałeś, no. Tunezja. Teraz dopiero do mnie doszło to, co napisałeś.
Jak do tego doszło?
Jak do tego doszło?
To się, aku- to się akurat fajnie wpisuje.
No, chyba wiem.
Tune?
Co?
Azja.
Nie rozumiem.
Że
Że co,
Też nie rozumiem.
to śpiewasz,
Lecimy dalej.
Kostaryka?
że... Nie, że się śpiewać, tune.
Kostaryka? Nie, no to jest tak głębokie, przecież nikt nie ogarnia w ogóle tych dowcipów poza tobą, stary.
Nie, to przestań w
To tylko ty,
To ja mnie
ogóle.
tylko ty, stary, identyfikujesz,
śmieszy, ja się wewnętrznie uśmiecham.
Ja prowadzę ten odcinek.
tylko ty identyfik- identyfikujesz.
Idź stąd.
Wissam Ben Yedder.
Ben Yedder. Albo jak Adam czasami mówi, Ben Yedder.
Nigdy, nigdy tak nie mówiłem.
Tak, cały czas tak mówi.
Ja już go tyle, tyle razy słyszałem, jak tak mówił.
Ja nie mogę, my go cały czas poprawiamy.
<laughs> Tak normalnie sobie siedzi, je coś, albo na przykład nie odzywa się i nagle Ben Yedder.
I mówi tak nagle Wissam Ben Yedder.
Dokładnie tak jest, codziennie. Przy każdym posiłku. O, Ben, Ben Yedder.
Ja się, ja, ja się kiedyś pomyliłem, przyniosłem mu ser.
Nadal stary, to, to jest nieprawdopodobne przecież. O, już zrozumiałeś, o co chodzi, czy nie?
Ja będę klikał. Nie.
To wytłumacz teraz, jest moment dlaczego, na, na wytłumaczenie tego dowcipu.
Cheddar. Cheddar. Jeden, cheddar.
Nie, dobra, okej. Słuchajcie, dobra. Ja daję, już pokazuję.
Ponownie prosimy o łapki w dół.
Tak, Tun Tune <laughs> Tunezja. Tunezję daję.
Ojej.
Też dałem Tunezję.
Zapom zapomnijcie o tym, co się działo przez ostatnie kilkanaście sekund.
Jest to Tunezja, jak najbardziej.
Nie, serio, wiecie co? Przepraszamy. Montuję teraz ten film i stwierdziłem, że trzeba wystosować jakieś przeprosiny, więc jeszcze raz przepraszamy za niego.
No.
Dzisiaj ja już kamienna mina do końca.
Brawo. Kamienna mina. Nice. To też jest nowe. Tego jeszcze nie było. Kamienna, kamienna mina.
Co nawet ja takich rzeczy nie wymyślam. Kamienna mina.
Tchouaméni.
Tchouaméni.
Jedź.
No.
Aurélien Tchouaméni.
On z czoła pochodzi. Nie, nie dawaj tego. Nie dawaj tego.
Ojej. Dzisiaj jest...
Grubo.
Ja nie wiem, co się dzieje. To nie jest...
Jest, jest grubo, naprawdę lecisz grubo. Gościu.
O, miałem się nie śmiać.
Dobra, nie, ja...
No dobra.
A teraz pan, który ma wielki problem ze zbyt e, dużą częstotliwością przywitań, a mianowicie Ola Toivonen.
No, wytłumacz.
Czekaj, krzywy, daj znać, kiedy załapiesz.
Poczekaj.
Zgłoś, zgłoś się, kiedy załapiesz.
Ola.
O, no Ola, tak, ja tak myślałem, że chodzi o hiszpański.
Ola.
Ola.
No za każdym razem jak go wołają, to, to, to cały czas się ktoś z nim wita, nie?
Czy grałem kiedyś w Szkocji?
Tak.
Czy jestem Hazardem?
Tak!
Zdejmij kart...
O Boże!
Zdejmij.
To był najlepszy finish
Nie muszę, no Maciej Żurawski.
No.
kiedykolwiek. Ja już byłem pewien, że ty się po prostu zgubisz i nie odgadniesz tego Hazarda, a Adam już wiedział, że jest Żurawskim.
Czy jestem klubem piłkarskim? Nie, tak serio. <laughs> Czy, czy jestem klubem z top pięć?
Nie, jesteś Trefl Sopot.
Czy, czy...
Mm. McGoldrick czy McBurnie?
Nie.
Ani ten, ani ten.
Robinson.
Nie.
Nie.
O'Connell.
Nie.
Nie.
Ramsdale.
Nie.
Nie.
Basham.
Nie.
Nie.
Baldock.
Nie.
Egan.
Nie.
Stevens.
Nie.
Nie.
Co jest? Eee, czekaj. Sharp.
Nie.
Nie.
Berge.
Tak.
Tak.
Ja! Czy jestem klubem?
Tak, jesteś klubem.
Nie, czekaj. No dobra. <laughs>
W sumie to, to jest chyba, jedy, chyba jedyny Francuz w Barcelonie, nie?
Ajajaj, był tak blisko Żyla Koundé, ale nie zgadł.
Mm, Nie.
No tak, teraz tak.
Teraz tak, nie?
Znaczy jestem z państwa pozaeuropejskiego. Czy pochodzę, okej?
Nie. <coughs> Sorry. To czy jestem z najwyższego stopnia rozgrywkowego?
Nie.
<coughs> Sorry, ale mam kaszel.
Co to?
Ja się hamuję.
Czarny ekran tu musi wjechać, tu musi wjechać czarny ekran. To jest... <laughs> Co to było? O ja, dobra, nie, Nikodem?
Ko- Konstantin!
Czy ja jestem piłkarzem?
Nie. Czy ja... Nie?
Tak.
Właśnie tak, no w sensie... To jest ogólne, nie? Strasznie, więc no.
Bardzo, no więc... W sensie domyślnie...
Tak.
Słuchajcie, standardowo Adam przyjął taki klucz szukania tego, że już się pogubił, a Nikodem zapomniał, że piłkarze grają w Juventusie, więc wracamy do was za pięć minut.
<laughs> Czy ja jestem mm, w takim razie państwem z top pięciu lig lub e, inaczej, z, z państwem z top pięcioma ligami lub im odpowiadającymi? Co?
Co ty...
Państwem, państwem są pięcioma ligami?
Co? To jest...
<laughs> Nie.
Nie ma takiego państwa. Czy jestem trenerem lub klubem?
Nie.
Tak. Tak.
Mm.
Tak.
No dobra, no można też powiedzieć, że tak. No.
<laughs> Jesteś trochę trenerem, trochę klubem.
<laughs> Trochę tak, no, jesteś takim tym.
<laughs> Jesteś ikoną klubu, klubem.
Eee, jesteś Transformersem.
Hit, nie?
B, B,
Raz się przemieniasz w ten klub, a raz...
Słuchajcie, wybaczcie, wybaczcie, że z nimi gram.
w mojej fladze występuje kolor niebieski?
Tak.
Niebieski kolor.
We fladze, no.
Czy zapomniałem? <laughs> Flag. Czy jestem Słowianinem?
Aha, nie we fladze.
Zapytam o flagę.
Pytałem się o flagę.
No, tak. Czy niebieski występuje w mojej fladze?
O flagę zapytał.
Nie.
A co powiedział?
Czy niebieski występuje w mojej fladze? To powiedziałeś, że tak.
No tak, no. We fladze zapytałeś.
<laughs> Nie ma?
Co? Aha. No faktycznie nie. Faktycznie nie ma. Ojej, nie, dobra, okej, nieważne. <laughs> Nieważne. Dalot moim zdaniem odpada. Nie dalibyście mi Dalota, więc albo Ronaldo, albo Bilwa. I teraz tak. Jeden i drugi grali w Lidze Mistrzów. Większą część swojej kariery w Anglii chyba spędził mimo wszystko, licząc w latach Ronaldo, chociaż to jest porównywalne. Kurczę, to i jeden i drugi nie pasuje, bo jeden i drugi... Ciężko, no dobra, Bilwa.
Nie.
Cristiano Ronaldo.
Nie.
Nie. Adam rozpocznie za niedługo serię Jak utrudniać sobie grę. Zapraszamy już w najbliższy wtorek.
Flamengo?
Ja pierdolę! To trzeba wypikać! To jest niemożliwe przecież, no! No to jest możliwe, krzywy?
Nie, to nie jest możliwe.
Ja pierd... Nie, no nie. Czy gram w którymś z zespołów grających obecnie w Lidze Mistrzów?
Tak. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Sorry, sorry.
Czy jestem z Tottenhamu?
Nie.
Nie.
Z Leicester bądź z Arsenalu?
Nie.
Kurde, no zabił mi klina teraz. Jaki zespół, nad którym on błyskawicznie się nie zastanawiając wypalił, że gra w Lidze Mistrzów? Czy gram w Wolves?
Nie.
Nie.
No to jest niemożliwe. Jak ty mogłeś pomyśleć, że ten klub gra w Lidze Mistrzów?
Nie! Bo, słuchaj, zadałeś takie pytanie, że jak zobaczysz, kim jesteś, to zrozumiesz, dlaczego...
O Jezus.
Nieważne, nic nie podpowiadam. Bo nie, gra, nie są już wicemistrzów.
Powiedziałeś, czy aktualnie grają w Lidze Mistrzów.
Dlatego...
Powiedziałeś to.
Dlatego się ten...
<laughs> Powiedziałeś, Adam.
Yy...
Nawet, nawet ci cały czas podpowiedzi takie rzucał, że tak sformułowałeś pytanie.
Dzień dobry.
Ah.
No, ale jak byś odpowiedział na moim miejscu?
No powiedziałby tak samo przecież.
No, sam się zgubił, no. Ty, ale to jest bardzo pomocnik, proszę go nie drzeć.
Bo chodzi o to, że ja już mam wszystkie szufladki poukładane. To wygląda głupio, ale ja już serio to poukładałem. Jestem Europejczykiem. Z państwa, które ma więcej niż pięć milionów mieszkańców, bo krzywy mi odpowiadał na narodowość. Czyli ja jestem z dużego e, państwa i chodziło mi tylko o to w tym pytaniu poprzednim, żeby wiedzieć, czy liga, w której gram aktualnie, m, po prostu, czy jej reprezentacja z tego państwa była na Euro.
Mhm.
No bo na, na Euro były dwadzieścia cztery państwa, ja sobie je wszystkie wyklarowałem, wyczyściłem już. Odpowiedzieliście, że nie, czyli to ta liga, w której gram aktualnie, nie miała reprezentanta na Euro. O to mi tylko chodziło. Czyli to jest jakiś... E, pochodzę z państwa, które nie miało swojej reprezentacji na Euro. I ten, znaczy w sensie nie ja pochodzę z państwa, tylko ta, ta drużyna pochodzi z państwa.
Stary, zadajesz najgłupsze pytanie, jakie można w tej grze.
No, ale, bo ja tego nie umiem wyartykułować, ale jest w mojej głowie to już jest poukładane, czekaj.
Jesteś, połączyłeś, zrobiłeś sobie taki związek przyczynowo-skutkowy? Nie jest. Gwarantuję ci, że nie jest.
Pytają...
Jezu, Szewczenko.
Nie!
Ciele.
Nie!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Thiago Mendes!
Nie.
Bruno Guimaraes!
Nie!
No mówiłem, że z daleko.
No, popatrzcie.
Ja pierdzielę.
Paqueta, ja pierdzielę, nawet nie przychodzi do głowy, jak się myśli o Olympiku Lyon. Jestem przedstawicielem reprezentacji, która kiedykolwiek wygrała Mistrzostwa Europy. Kiedykolwiek, w całej historii.
Mm.
Włącz europrzewodnik. Muszę tylko wiedzieć, pierwszy europrzewodnik wszystko będę wiedział.
O, pewnie mówił który odcinek.
A co powiedziałem, który odcinek?
Nie no, zupełnie który odcinek.
A powiedziałem, który?
Tak, no myśl, myślałem, że...
Trzeba tylko wejść na pierwszy europrzewodnik i wszystko będę wiedział.
Almeria.
Kurde bele! Kerem Demirbay!
Tak.
Tak.
Ja nie!
Wyszedł, normalnie wyszedł.
Chłop, chłopa nie ma, nie?
Koniec, bo ja już, ja już mam. Nie możesz. Przestań.
Nie.
Ja napiszę, bo w razie czego.
Dawaj. Dawaj, bo tu się, tu się szykuje bomba, kurde.
Nie no.
Tu się szykuje bomba.
Moja czy, czy krzywego?
Kurde, nie pamiętam.
Krzywy. To pasuj. Pasujesz.
Ha, ha, jakiś Hadenheim, nie pamiętam.
Pasuj. Nie. <laughs> Nikodem.
Nie ma klubu takiego, wiem.
Nikodem, pokaż.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie. Nie.
Nie masz?
Nikodem tutaj taką torpedę chciał wysłać, że obiektyw by rozsadziło.
Nie. Nie. Nie, nie, bo teraz już przypomniałem, że to nie tak nie.
No nie!
Nie, no co jest grane? Ktoś z was musi skapitulować, to jest niemożliwe, no. Obaj jesteście met...
Czy mam Real w nazwie?
No, ale czekaj, no teraz krzywego pytanie.
Nie, ja teraz.
Nie, jego, jego.
Real mam w nazwie?
Tak. Dlatego mówiłem ci, że ta Zaragoza to już jest naprawdę... Jesteś no metr przed kiblem, no.
<laughs> A to wiesz, że czasami i tak może się skończyć flopem.
Ale i tak już ten, sobie nie celnąłeś.
Kurde, no to jest niebywałe, nie?
Ja też. Czy jestem Erzgebirge Aue?
Nie! Kurde, nie!
Co ty pierd...
Nie!
Co ty mówisz w ogóle? To jest Bundesligi przecież!
Aha.
Co jest grane, nie? Boże! Co się z wami dzieje?
Real, jaki Real? Real.
Co jest grane?
Dobra, ja uważam, że powinniśmy w tym momencie zakończyć i ty i ja po zero punktów, bo się, bo się kompromituje.
Powinniśmy zakończyć, tak, to jest ten moment. To jest, to jest, to jest, to jest, kom, to jest kompromitacja. Wy się już skompromitowaliście do końca funkcjonowania tego kanału w tym momencie. Mam wam powiedzieć, kim jesteście?
Nie!
Dobra, ja, ja ten...
Drugi człon zaczyna się...
Kurde! Krzywy się poddał, Niko Nikodem ma punkt, no.
Czy, czy ja mam jeden punkt? Drugi, drugi człon, drugi człon zaczyna się na literę od P do Z?
Tak.
Nie, ja nie wytrzymam, jesteś Real Sociedad, no.
Koniec! Trzymajcie się! Ja idę włożyć głowę pod prysznic. Zimny prysznic. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. Adamowi gratulujemy wygranej.
Tak. Udało się.
Mam nadzieję, że poziom był na odpowiednim poziomie.
Dziękuję. Poziom był na odpowiednim poziomie. Chyba wy też macie taką nadzieję. Dajcie znać, jaki mieliście wynik.
Tak. A my się żegnamy.
Trzymajcie się. Cześć.
Elo.
Siema.